Pomocą.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Módlmy się psalmem 68, częścią trzecią.
Królestwa ziemi, śpiewajcie Bogu.
Królestwa ziemi, śpiewajcie Bogu.
Oto widać, Boże, Twój pochód, pochód Boga mego i Króla do świątyni.
Przodem idą śpiewacy, na końcu harfiarze. W środku dziewczęta uderzają bębenki.
Chórem błogosławcie Boga na świętym zgromadzeniu. Błogosławcie Pana zrodzeni z Izraela.
Tam na czele idzie Beniamin, książęta Judy z chówcami, książęta Zabulona i Neftalego.
Boże, okaż swoją potęgę, potęgę Bożą, której dla nas użyłeś.
W Twej świątyni nad Jeruzalem niech królowie złożą Tobie dary.
Skarć dzikie zwierzęta żyjące w sitowiu, stada byków z cielcami narodów.
Niech padną na twarze przynoszący srebro.
Rozprosz narody, które cieszą się z wojen.
Niech możnowładcy nadejdą z Egiptu. Niech Etiopia wyciągnie swe ręce do Boga.
Śpiewajcie Bogu Królestwa ziemi.
Zagrajcie Panu. On przemierza odwieczne niebiosa. Oto wydał głos swój, głos potężny.
Uznajcie moc Bożą. Jego majestat jest nad Izraelem, a Jego potęga w obłokach.
Groźny jest Bóg w świątyni, Bóg Izraela. On sam swojemu ludowi daje potęgę i siłę. Niech będzie Bóg błogosławiony.
Królestwa ziemi, śpiewajcie Bogu.
Zmęczyłem się krzykiem, wypatrując mego Boga.
Zmęczyłem się krzykiem, wypatrując mego Boga.
Wybaw mnie, Boże, bo woda mi sięga po szyję.
Ugrzęzłem w błotnej topieli i nie mogę znaleźć oparcia.
Trafiłem na wodną głębinę i nurt mnie porywa ze sobą.
Zmęczyłem się krzykiem i ochrypło mi gardło. Osłabły mi oczy od wypatrywania mego Boga.
Liczniejsi od włosów na mej głowie są ci, którzy mnie nienawidzą bez powodu.
Silni są moi prześladowcy, wrogowie zakłamani.
Czyż mam oddać to, czego nie zabrałem?
Boże, Ty znasz mój brak rozumu. Moje przestępstwa nie są dla Ciebie tajne.
Niech przeze mnie, Panie, zastępów wstyd nie okrywa tych, co Tobie ufają.
Niech nie rumienią się z mego powodu, którzy Ciebie szukają, Boże Izraela.
Dla Ciebie bowiem znoszę urąganie, hańba twarz mi okrywa.
Dla moich braci stałem się obcym.
W Twojej zbawczej wierności.
Wyrwij mnie z bagna, abym nie utonął. Wybaw mnie od tych, co mnie nienawidzą. Ratuj mnie z wodnej głębiny.
Niechaj nie porwie mnie nurt wody, niech nie pochłonie mnie głębia.
Niech się nie zamknie nade mną paszcza otchłani.
Wysłuchaj mnie, Panie, bo miłość Twoja jest łaskawa. Spójrz na mnie w ogromie swego miłosierdzia.
Przed sługą Twoim nie ukrywaj oblicza. Wysłuchaj mnie prędko, bo jestem w ucisku.
Zbliż się do mnie i mnie wybaw. Uwolnij mnie na przekór moim wrogom.
Ty znasz moją hańbę, mój wstyd i niesławę.
Wszyscy, co mnie dręczą, są przed Twymi oczami.
Hańba złamała me serce i sił mi zabrakło. Czekałem na współczucie, lecz nikt się nie zjawił. I na pocieszycieli, lecz ich nie znalazłem.
Domieszali trucizny do mego pokarmu, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem. Wysłuchaj mnie, Panie, bo jestem w ucisku.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. To jest Ewangelia biednych, wyzwolenie dla więźniów, wzrok dla niewidomych, wolność dla prześladowanych. Alleluja, alleluja, alleluja.
Czytanie z 5 rozdziału Dziejów Apostolskich. Wiele znaków i cudów działo się wśród ludu przez ręce apostołów. Trzymali się wszyscy razem w krużganku Salomona. A z obcych nikt nie miał odwagi dołączyć się do nich, lud zaś ich wychwalał. Coraz bardziej też rosła liczba mężczyzn i kobiet przyjmujących wiarę w Pana. Wynoszono też chorych na ulicę i kładziono na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Także z miast sąsiednich zbiegały się wielkie rzesze do Jeruzalem, zanosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, a wszyscy doznawali uzdrowienia. Wówczas arcykapłan i wszyscy jego zwolennicy, należący do stronnictwa Saduceuszów, pełni zawiści, zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia.
Ale w nocy anioł pański otworzył bramy więzienia i wyprowadził ich i powiedział: Idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa o tym życiu. Usłyszawszy tego, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Syn Człowieczy przyszedł służyć. Kto chce być wielki, niech służy innym. Alleluja, alleluja, alleluja.
Drogie siostry i drodzy bracia, Dzieje apostolskie opisują życie uczniów Jezusa po zmartwychwstaniu i w pewien sposób pokazują tą drogę także nam. Słowo Boże, tak cenne w życiu naszej wspólnoty, przypomina nam, byśmy nie pozostawali w zamknięciu, które też nasiliło się mocno przez pandemię, ale odważnie wychodzili pośród ludzi naszego miasta, by poznać ich potrzeby, ich pytania. Apostołowie zebrali się przy krużganku Salomona, w części przeznaczonej do głoszenia Słowa Bożego, gdzie przed swoją śmiercią i zmartwychwstaniem nauczał Jezus. To z tego miejsca zaczynają przemawiać. Opowiadają o Jezusie i Jego Ewangelii, swoją postawą świadcząc o tym, jak jest ona żywa, pełna siły i miłosierdzia. Autor Dziejów Apostolskich zanotował, że apostołowie byli zgromadzeni razem. Nikt nie był rozproszony. Ci, którzy w trakcie śmierci Jezusa się rozdzielili, teraz są zjednoczeni razem. Zło podziału zostało pokonane. Ten fakt zgromadzenia sam w sobie jest dobrą nowiną. W zjednoczeniu manifestuje się miłość Jezusa zmartwychwstałego, którą On sam głosił. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłość Jezusa jest tym, co nas uzdrawia, co pokonuje w nas zło we wszystkich ich formach.
Tę siłę widzimy dobrze w scenach z dzisiejszego czytania. Wielu ludzi przychodzi pod krużganek i inne miejsca, w których są apostołowie. Chorych wynosi się na ulicę, leżą na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Bycie pod cieniem Piotra znaczyło bycie okrytym płaszczem miłosierdzia i miłości Boga, które towarzyszyło pierwszej wspólnocie uczniów. To także zachęta, byśmy my, dzisiejsi uczniowie, wychodzili w nasze miasto, by szukać tych dotkniętych przez życie, samotnych, zagubionych i wszystkich, którzy pragną uzdrowienia. Z pomocą przychodzi tu Duch Święty, którego otrzymaliśmy w sposób szczególny w trakcie niedawnego zesłania Ducha Świętego. To On nam przypomina o wszystkich dziełach Pana. To On nas uzdalnia do wyjścia z zamknięcia, leczy ze złych intencji, uwalnia z naszych grobów i więzień. Duch Święty jest mistrzem, który prowadzi nas w słuchaniu Ewangelii i wspiera nas, byśmy wprowadzali ją w życie. Każdy uczeń, który czyta Ewangelię, wie, że może ją pojąć jedynie jeśli trwa przy Jezusie. Gdy bowiem oddalamy się od Niego, tracimy zdolność rozumienia Jego słów, Jego drogi. W tym czasie po zesłaniu Ducha Świętego mamy spoglądać na nasze życie jako całość przepełnioną ożywczym tchnieniem Boga. Duch Święty przynosi z nieba pocieszenie, które przenika wprost do serca człowieka. On sprawia, że czujemy się miłowani takimi, jakimi jesteśmy. Jesteśmy objawieniem czułości Boga. Wstępuje do naszego wnętrza jako duch i tam działa. Przenika mroki naszej samotności, kiedy pogrążeni w rozmaitych przeciwnościach nie potrafimy znaleźć drogi wyjścia. On nas podnosi i pragnie, byśmy jak pierwsi uczniowie Jezusa zostali wewnętrznie pocieszeni i wypełniali świat pocieszeniem przez bliskość, współczucie i czułość. Obraz uzdrawiającego Piotra i każdego ucznia, który opiera swoje życie na Ewangelii, przypomina, jak ważne dla wspólnot chrześcijańskich jest bycie niczym cień Bożego miłosierdzia. Dotknięcie cienia, który rzuca Piotr, oznacza bycie otoczonym miłością i miłosierdziem apostołów i samego Boga. Gdy tracimy to z oczu i zaczynamy myśleć jedynie o sobie, to czyni nas słabymi, a świat bardziej samotnym.
Każde życie, które znajduje się w cieniu miłości Boga, w otwartości na przyjęcie Jego Ducha, dozna ukojenia i wzmocnienia, aby wstać i ponownie wyruszyć w podróż, jaką jest życie. Bycie uczniem Pana nie jest ani poświęceniem, ani stratą wobec życia, które w przeciwnym wypadku mogłoby być bardziej bogate i radosne. Jezus w Ewangelii Świętego Marka mówi, że ci, którzy decydują się zostawić wszystko i pójść za Nim, otrzymają stokroć więcej niż odpuścili. Stokroć więcej to bogactwo i słodycz wspólnoty, w której uczeń jest przyjmowany. Ona staje się dla niego darem Boga. Nie jest jej właścicielem, ale się staje dla niego rodziną, w której rodzi się i jest przyjmowany niczym cenny dar. W tej perspektywie Jezus wykorzenia indywidualistyczne koncepcje bycia uczniem. Uczniami staje się, będąc przyjętymi we wspólnocie wierzących, gdzie razem słucha się Ewangelii, dzieli się eucharystycznym chlebem, służy ubogim i żyje w braterskiej miłości. Nikt nie zmienia świata w pojedynkę. Nikt nie zmienia własnego serca w pojedynkę. To się dzieje wtedy, gdy jesteśmy razem.
O Boże, racz nas wybawić.
Pospiesz, Panie, szybko nam na pomoc.
Wysłuchałeś narzekań Twojego ludu w Egipcie.
Wysłuchaj narzekań prześladowanych i wygnańców.
Przyjdź szybko im z pomocą, a będą zbawieni.
Uzdrowiłeś, Panie, trędowatych, którzy do Ciebie przychodzili.
Ulecz każdego, kto jest chory, bądź blisko potrzebującego.
Przyjdź szybko im z pomocą, a będą zbawieni.
Uwolniłeś opętanych, uwolnij każdego, kto nie jest panem samego siebie.
Przyjdź szybko im z pomocą, a będą zbawieni.
Przywróciłeś wzrok niewidomym, przywróciłeś siłę sparaliżowanym.
Uczyń każdego człowieka zdolnym widzieć i mówić.
Przyjdź szybko im z pomocą, a będą zbawieni.
Wezwałeś do życia zmarłych, przywróciłeś ich światu.
Nie pozwól królować śmierci, zwróć życie Twoim sługom.
Przyjdź szybko im z pomocą, a będą zbawieni.
Ty jadłeś z grzesznikami, odpuściłeś każdy grzech.
Spójrz na nasze ubóstwo i na naszą winę i przebacz nam wszystkie nasze grzechy.
Przyjdź szybko nam z pomocą, a będziemy zbawieni.
Bo jesteś Bogiem dobrym i przyjacielem ludzi.
Panie, naucz nas się modlić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Panie, który po zesłaniu Ducha Świętego posłałeś uczniów, pielgrzymów Ewangelii, daj nam głos odważny, by o niej mówić, daj nam moc uzdrawiania, daj nam miłosierdzie, abyśmy rozumieli, prowadź nas na drogach, którymi kroczymy. Ty znasz moje słabości i lęki, wiesz dobrze, kim jestem, a mimo to powierzyłeś się mojej nędzy. Spraw, bym Cię nie zawiódł i nie zdradził, bym nie obrażał Ciebie obecnego w obliczach ludzi słabych i moich braci. Przebacz mi dni, które minęły bez miłości, grzech dzisiejszego dnia. Daj mi siłę, bym był bardziej ludzki w dniach, które nadejdą i abym na zawsze pozostawał w Twojej służbie. Zachowaj mnie od pokus świata, od obojętności, która jest najgorsza. Otwieraj mnie coraz bardziej na miłość i daj mi dotrzeć pokornie i łagodnie do ziemi wiecznej nagrody, do świętej Jerozolimy. Amen.
Strona 75.
Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym, ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Nas, Panie, ze świętym Duchem Twym, ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Jezus powiedział uczniom swym: daję wam pokój. Ducha Pocieszyciela ześlę na was wszystkich. Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym, ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Ze świętym Duchem Twym ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Ten Duch nauczy was wszystkiego, co potrzeba. Przypomni wszystko to, co Jezus wam powiedział. Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym, ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Nas, Panie, ze świętym Duchem Twym, ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Głośmy dziś naszą radość po całym świecie i bądźmy ludem, który nie zna żadnych granic.
Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym ześlij swą miłość, a świat przemieni. Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym ześlij swą miłość, a świat przemieni się. Swą siłę da nam Jezus poprzez Ewangelię. Dziękujmy Panu za wspólnotę, która piękna jest. Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym ześlij swą miłość, a świat przemieni. Przyjdź do nas, Panie, ze świętym Duchem Twym ześlij swą miłość, a świat przemieni się.